Siema, odcinek z dedykacją dla dwóch oszołomów, którzy od kilku tygodni cisnęli mi na czacie na Twitchu, że chcą gobliny. Jakub B siedemnaście oraz Levi. Piątka dla was, mordy. Na tym filmie widać poszukiwacza survivalowca, który dostał cynk, że w tym lesie żyje goblin. Postanowił to sprawdzić. Jak widać, goblin nie słynie z wysokiej inteligencji. Innymi słowy, jest głupi, ponieważ dał się podejść i nagrać.
They're throwing, they're throwing things at the tent.
Tutaj widzimy uciekającego goblina do swojego podziemnego tunelu. Dziwne trochę, bo okazał się skończonym tchórzem. Liczyłem na dobrą bitkę. Ten film przepalił mi styki w bani. Znalazłem go na pewnym zakazanym serwisie, której nazwy nie wolno wymawiać. Był podpisany Redhead Goblin Dance Fortnite. Sami ocencie, jak wali salto od ściany. Nagranie z cmentarza. Bardzo krótkie, widać na nim goblina chowającego się do grobu.
Right, well, good morning. Uh, we've got a couple of hours sleep.
Ten oto pan spędził całe życie na szukaniu goblinów.
It was quite late when Tom got back, so there was a few twigs and things.
W końcu udało mu się dostać do mitycznego lasu goblinów, gdzie rozbił obóz i rozstawił sprzęt do nagrywania.
This is, um, he's just coming up from down there.
So hopefully he won't spot that. And if so, he'll have to go past there, so we'll get, get a decent single shot of him.
Wysiłek nie poszedł na marne. Kamera uchwyciła goblina, który z plecakiem szedł prawdopodobnie na nieopodal ubite truchło łosia.
Right, I need to get, get on the.
Świeża padlina to przysmak goblinów.
I, I need to get back to that camera because he's gone out of range and we can't really see him from here now. So I, I can't really do it just yet because he'll hear me scrunch across those leaves.
Przyznam, że bardzo się wystraszyłem tego nagrania. Autor na swojej drodze spotkał goblina ewidentnie na bombie. No niepotrzebnie mu przeszkadzał, przez co musiał ponieść ciężkie konsekwencje. Już niebawem rozstrzygnięcie konkursu na straszne przeżycie, ale jeszcze masz czas napisać swoją historię. Zapraszamy na serwer Discord, link w opisie. Pamiętaj o łapie w górze i do następnego.